102 interwencje odnotowali strażacy po przejściu frontu burzowego w regionie Warmii i Mazur. Intensywne opady deszczu oraz burze spowodowały także spore straty.
W przeważającej większości były to interwencje związane z usuwaniem drzew powalonych na ciągi komunikacyjne, połamane konary oraz pompowanie wody z zalanych ulic i posesji. Na szczęście nie odnotowaliśmy takich zdarzeń jak w innych regionach Polski. Nie doszło do uszkodzeń budynków, nie odnotowaliśmy zerwań dachów. Odnotowaliśmy jedną interwencję związaną z zabezpieczeniem zerwanych przewodów telekomunikacyjnych.
Jak dodaje Grzegorz Różański, rzecznik prasowy Warmińsko-Mazurskiego Komendanta Wojewódzkiego PSP, strażacy w przypadku 52 interwencji usuwali powalone drzewa i konary. Ponadto strażak radzi również, jak powinniśmy postępować w przypadku ulewy czy wichury.
No, podstawowa zasada to jest taka właśnie, jak zawsze przypominamy, jeżeli nie musisz, nie wychodź z domu. Powinniśmy pozostać, jeżeli nie jest to konieczne, pozostać w swoim bezpiecznym azylu, w domu. Tam również powinniśmy zabezpieczyć wszelkie przedmioty, które są nieprzytwierdzone, czy na balkonach, czy na tarasach, w takich miejscach, czy w ogrodzie. Coś, co może poderwać, bo musimy pamiętać, że zawsze takiej burzy towarzyszy bardzo silny wiatr, silne podmuchy gwałtowne. No i po prostu powinniśmy zostać w domu. Jeżeli już konieczne jest wyjście z domu czy wyjazd, to pamiętajmy, że unikamy miejsc zalesionych, również tam, gdzie są pojedyncze drzewa. Nie chowamy się pod pojedynczymi drzewami. Pamiętajmy, że pojedyncze drzewo to może być taki łącznik, gdzie może nastąpić wyładowanie atmosferyczne. Jeżeli już nas napotka burza, jeśli chodzi o teren otwarty, powinniśmy po prostu kucnąć, zakryć głowę i przeczekać to. Nie chować się, jeżeli nie ma oczywiście możliwości schowania się w jakimś bezpiecznym miejscu, typu jakiś budynek, nie chować się pod drzewami. Również gdy poruszamy się samochodem, to postarajmy się zaparkować samochód, zatrzymać w miejscu, gdzie nie ma tych drzew i nie wysiadać z niego. Samochód wbrew pozorom jest bardzo dobrym zabezpieczeniem przed skutkami burzy, ale pamiętajmy, że właśnie zaparkowanie lub przemieszczanie się w terenie zalesionym stwarza zagrożenie. W każdej chwili może nastąpić powalenie drzewa czy złamanie konaru i może dojść do nieszczęścia.
Warto również dodać, że najlepiej podczas burzy i huraganu nie przebywać nad wodą. Należy z niej bezwzględnie wyjść, opuścić żaglówkę, łódź, ponton, rower wodny, kajak i przycumować do brzegu. Pamiętajmy, że podczas silnego wiatru nie wolno przebywać w żaglówce, pod jej pokładem. W przypadku wywrócenia się łodzi ryzykujemy życiem.